Walka o władzę. Chcesz mieć władzę? Kochaj szczerze. Ona się z miłości bierze. Tak naprawdę ten ma władzę i króluje, kto w swym sercu miłość czuje. Tego nie da się sfałszować. Nie ma co tu kombinować. To się czerpie z źródeł Pana. W Eucharystii miłość jest rozlana. Nie ma mowy o miłości, gdy w twym sercu Bóg nie gości. Woń olejku jest rozlana, gdy czerpiesz ze źródeł Pana. Miłość jest niepokonana, bo przybliża cię do Pana. Nie ma mowy w oczach Pana, każda walka jest wygrana. Nie bądź głupcem, masz tak wiele. Bądź Jezusa przyjacielem. Maria właśnie taką była i Jezusa namaściła. Olejku nie żałowała, bo miłość do Niego miała. Woń olejku się rozchodzi, On Jezusa ból łagodzi. Bóg nas kocha, bardzo strzeże. W olejek miłości wierzę. On rozlewa się obficie, gdy w radości się ćwiczycie. Ten króluje, kto miłuje, ten korzysta z tej mądrości, kto ma dużo roztropności. Maryję za wzór Bóg daje, możesz zmienić obyczaje.